Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie o godzinie czternastej pięć w niedzielę. Mam nadzieję, że wszędzie pada deszcz i siedzicie przed telewizorami. Mam nadzieję, że właśnie szykujecie się do smacznego obiadu. A przy okazji, proszę Państwa, chciałam Was zaprosić, żebyście towarzyszyli nam, bo mamy, będziemy Państwu przedstawiać wspaniałych gości, świetnych przedsiębiorców, którzy dbają o klientów, którzy produkują dobre rzeczy, naprawdę dobre rzeczy, więc warto, warto z nami spędzić czas, warto poznać naszych gości. A w dzisiejszym programie będziemy rozmawiać o torebkach firmy Humbag i ekotesterze, testerze żywności Ekowizor. Zapraszam Państwa serdecznie. Dzień dobry Pani Marleno, witam Panią bardzo serdecznie.
Witam Pani Anno.
Witamy też naszych gości.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę Państwa, dlaczego Pani Marlena jest naszym pierwszym gościem? Dlatego, że jest fantastyczną osobą, fantastycznym producentem torebek Humbag, osobą, która, której zależy na tym, żeby do Państwa dotarł wspaniały, przemyślany, ciekawy i bardzo dobry produkt. Pani Marleno, co to jest Humbag?
Humbag to jest torebka na tysiąc sposobów. Jest wykonana z tworzywa Ewa, bardzo lekka, wodoodporna, odporna na promieniowania U V. E, mamy bardzo dużo rodzajów tych torebek,
Mhm. Bo na tysiąc sposobów.
sposobów, tak.
Też o tym za chwileczkę powiemy, ale przede wszystkim, co to jest? W jaki sposób jest skonstruowana torebka Humbag, bo to jest jej bardzo specjalną cechą.
To jest tak, e, mamy, tak, torebka składa się z kilku, z kil-, z kilku, egzo-, części, to tak, tak.
Mhm. Z kilku części.
To jest body, body, które jest wykonane z tworzywa Ewa. Ono jest wodoodporne właśnie.
Pięknym takim pudrowym różu.
Tak, pudrowy róż, teraz taki na lato.
Mhm. Rozumiem, że jest cała masa kolorów, jak również samego body.
Tak, jest siedemdziesiąt rodzajów kolorów body bag, tak, siedemdziesiąt rodzajów kolorów, są też różne faktury. Jest jodełka i mamy też torebkę pikowaną.
Zaraz pokażemy, bo modelka Julia pokaże też torebkę.
E, tak, aha, tak, pikowaną i jest też w wersji gładkiej, tak jak tutaj.
Czyli mamy body. siedemdziesiąt rodzajów body.
Tak, są też właśnie w rozmiarze mini, w rozmiarze classic, midi, są też mniejsze, princeski, także jest w czym się ba-, z czym się bawić.
Mhm. Dlatego jest siedemdziesiąt. Dobrze, czyli mamy body.
<laughs>
Co dalej? Bo rozumiem, że to jest dopiero początek torebki.
Tak, do body dokładamy organizer, który również jest wodoodporny.
Mhm.
Wkładamy go do środka.
Czyli to osobno na, na, w sklepie zamawiamy, wybieramy body, wybieramy organizer.
Tak. Tak, możemy. Każdą część możemy kupić osobno, pojedynczo.
Aha, bo tutaj jeszcze mamy elementy.
Tak, mamy też rączki przygotowane.
Mhm. W organizerze mamy, widzę, kieszonki.
Dwie kieszonki.
Czy wszystkie są zamykane na suwak?
E, większość jest zamykana na suwak, ale też mamy organizery w wersji właśnie tutaj, jak jest na górze pokazane, w wersji komin, który jest ściągany w lot sznureczkiem. To jest taka wersja, która jest taka bardziej letnia, na plażę, no ale też możemy na zimę, to możemy, tak.
Ale dobrze, że jest zapięcie, bo z kolei zawsze tak, po pierwsze ja się denerwuję, że torebki są za ciężkie, a po drugie, że ktoś mi coś wyciągnie albo że coś mi wypadnie, także to jest bardzo dobra myśl.
Zawsze zabezpiecz-, zabezpieczamy przed, tak, przed, zamykamy, tak.
Czyli już mamy body, mamy organizer.
I organizer również jest wodoodporny.
O, super.
Także jak już mamy body i organizer, dobieramy sobie rączki. Rączki mamy różne. Mamy na przykład sznury, tak, to są sznury, bo to jest taka wersja bardziej wtedy letnia, sportowa.
Mhm. Czyli też są, a ile rodzajów organizerów mamy?
sześćdziesiąt rodzajów organizerów, posiada.
Ile?
sześćdziesiąt rodzajów, koło, koło sześćdziesiąt, tak,
sześćdziesiąt rodzajów, siedemdziesiąt body do wyboru, sześćdziesiąt organizerów do wyboru, a rączek, bo też wiem, że jest wybór, czterdzieści rodzajów.
tak. Rączek koło czterdziestu, ale też cały czas, jakby powiedzieć, się rozwijamy w tym, w tym temacie. Tutaj do tej torebki ja bym dodała rączki, które się właśnie też składają z takiej wersji, że są klapki.
A zróbmy to od razu.
Mogę też pokazać, że klapki,
Czyli proszę Państwa, składamy swojego humbaga, dokręcamy łapki.
tak, klapki są też osobno. Kupu-, kupujemy klapki osobno i do tego jest pasek.
To łatwo idzie? Łatwo idzie, czyli prze, przez te dziurki, przez te dziurki przeciągamy łapkę i rączkę i mamy, i mamy rączki.
Mhm. Tak. To może ja przełożę. Tak.
A cóż to tam wisi taka apaszka?
Przekładamy, przykręcamy. Tak, są też różne apaszki, dodatki.
Są najróżniejsze dodatki, bo widzę, że też...
E, tak, są frędzle, są pompony, mamy też różne opaski, na przykład futrzane z futerka, na, oczywiście to jest ekofuterko, na zimę, także jedną torebkę możemy mieć na każdą porę roku i na każdą okazję.
Mhm. Czyli najróżniejsze rodzaje.
Same możemy je zaprojek-, ją zaprojektować. E, no i też to jest tak jakby powiedzieć, e, wspaniała rzecz, bo mamy na naszym sklepie internetowym taką aplikację Zaprojektuj torebkę.
Do tego jeszcze dojdziemy, natomiast w tej chwili chciałabym poprosić o materiał filmowy, panowie, jak blogerka, jak się nazywa blogerka?
Tak? Dobrze. E, Pani Emi Skowronek.
Pani Emi Skowronek, jak ona pokazuje, z czego zbudowany jest humbag.
Zobaczymy.
Kupujecie body, które właśnie jest z tworzywa, o którym mówiłam wcześniej. Proszę bardzo, jest mega elastyczne i lekkie. Do tego dokupujecie organizer, no bo tak samo torebkę pustą, no to, to troszeczkę może być w użytkowaniu no nie za komfortowe. Również tutaj macie wybór szeroki, gama po prostu jest tak, że gwarantuję, w wyborze waszych toreb i dodatków możecie wsiąknąć na grube godziny. I to jest fantastyczne, naprawdę.
Wkłady, organizery są różne. Ja mam akurat tutaj, pokazuję, zapinany na zamek. Każdy organizer zawiera w sobie tutaj właśnie kieszonki, dzięki czemu też nie jest taki sam goły, że tak powiem, tylko można sobie posegregować na przykład portfel, tudzież telefon. Więc tak, już mamy tak skomponowaną torbę. Rączki. Ja jestem akurat ogromną fanką, zwolenniczką tych lin. Naprawdę ja je uwielbiam. Zaraz Wam powiem dlaczego. No, pomijając fakt, że są różne długości, różne kolory, nawet kolory tych sprzączek są inne. One są wykonane z bawełny, giętkie, delikatne. Naprawdę powiem Wam, że nic się nie zsuwa, nie zrolowuje z ramienia. One są bardzo komfortowe w noszeniu. Rączki nie są, mm, nie występują tylko i wyłącznie w formie liny. Chociaż ich, tak jak powiedziałam, mam najwięcej, bo takie preferuję. Tutaj w tej torebce mini mam rączki lakierowane i są tak samo tutaj różne długości. Akurat ta jest do noszenia w dłoni, tudzież na przegubie dłoni, ręki, przepraszam, ale są też klapy, łańcuszki, naprawdę mnóstwo też wyboru jest, jeśli chodzi o samą stricte rączkę. Także, tak jak powiedziałam na początku, wystarczy włożyć nasz organizer do torby i tą sprzączką przepychamy tutaj body, jak i organizer. I taką śrubeczką dokręcamy. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć o dodatkach do torby, na przykład o takim kołnierzu, który również fantastycznie urozmaica wygląd naszej torby. Ja akurat mam w mega modnym odcieniu neonowej pomarańczy, jak wiecie, no wiosna, lato, neony rządzą.
Dziękujemy bardzo Emi Skowronek. Super to po-, pokazała jeszcze w naturze, jak to wszystko wygląda, jak można złożyć, z czego składa się humbag. Natomiast Pani Marleno, powiedzmy jeszcze może o cechach, bo co charakteryzuje w tym momencie torebkę humbag dzięki temu, że jest tworzywa Ewa? Jakie właściwości ma to tworzywo?
E, Jest to torebka, tak, no to jest tworzy, tworzywo Ewa ma takie właściwości, że jest wodoodporne, jest bardzo lekkie, wytrwałe, tak, lekkie, bardzo trwałe, e, miękkie w dotyku, delikatne w dotyku, e, maż, waży <laughs> mniej niż e, wypchany portfel, dzięki czemu, tak, waży mniej niż, tak, leciuteńka.
Wodoodporne, lekkie, wytrwałe, mhm. Delikatne w dotyku. Czyli cała torebka jest, jest leciuteńka tak naprawdę. To jest bardzo ważne, proszę Państwa. Nie wiem, czy panie się z tym samym problemem zmagają, ale dla mnie to jest zawsze pierwsza podstawowa cecha torebki, zanim ją kupię, zanim zobaczę nawet, czy jest piękna, to patrzę, czy jest lekka, bo nie mam zamiaru dźwigać po prostu jeszcze dodatkowego ciężaru związanego z samym ciężarem torebki. I to jest, uważam, ogromna zaleta humbaga. To jest świetny pomysł, żeby wykonać właśnie torebkę z takiego nowoczesnego, mądrego tworzywa, dzięki któremu mamy po prostu od razu samą torebkę leciutką.
A jeszcze te dodatkowe zalety, że wodoodporna.
Także wodoodporna, możemy ją bardzo łatwo umyć, to znaczy przecieramy tylko wilgotną szmatką i znowu, i na, znów mamy czystą, piękną, nową torebkę.
No tak, bo proszę, proszę sobie wyobrazić, e, torebka skórzana.
Jeżeli nam się...
Sama miałam e, taką przygodę, że u kosmetyczki bodajże położyłam torebkę, nowiutką skórzaną torebkę, została cała zalana chyba zmywaczem do paznokci i to jest koniec. W przypadku skórzanej torebki to jest koniec, już nigdy w życiu się do niczego nie nadaje.
Tak, a tutaj wystarczy umyć ją, nawet umyć wodą z płynem do naczyń i wszystko zejdzie.
Humbaga,
Jeżeli nawet porysujemy mazakiem czy długopisem, wystarczy przetrzeć, przetrzeć mleczkiem do czyszczenia i też to wszystko schodzi.
super, to jest bardzo ważne. O, to się często zdarza. Mhm. Czyli mamy trwałą, tak naprawdę na lata, bo jedno body właściwie załatwia nam wiele różnych okazji.
Tak, trwało.
Właśnie dlatego humbag jest torebką na tysiąc sposobów.
Tak. Na tysiąc sposobów, dlatego że możemy ją dostosować do okazji.
Dobierając te dodatkowe elementy, prawda?
Tak. Tak, do każdej pory roku też, do naszego humoru, jaki dzisiaj mamy, tak? Bo chcemy dzisiaj kwiatki, chcemy dzisiaj na przykład żółtą, chcemy mieć dzisiaj eleganckie rączki, chcemy mieć sznurko, sznur, sznurkowe, dlatego że idziemy na przykład na trening, więc możemy dostosowywać, tak.
I też właściwie w jednej cenie, tej główna cena, prawda, body, dokupujemy drobne elementy.
Tak. I co jest ważne właśnie zaletą Humbaga to, że jest dobra cena, że organizer kosztuje pięćdziesiąt osiem złotych, rączki pięćdziesiąt dwa w zależności od...
Tutaj mamy, a jeśli już mówimy o cenie, to jeszcze Pani zaoferowała dla naszych widzów specjalną ofertę z okazji Dnia Matki, proszę Państwa, bo napomknę już w tym momencie, żebyście o tym pomyśleli zawczasu.
Tak.
Za tydzień Dzień Matki do dwudziestego szóstego maja od Pani Marleny, od Humbaga dla widzów Telerynku dwadzieścia pięć procent zniżki. Także warto zajrzeć na stronę, warto zadzwonić już w tej chwili na numer telefonu, pod którym czekają panie z butiku Humbag i też pomogą Państwu się przemieszczać na stronie humbag kropka p l, pomogą zrobić zamówienie.
Tak.
Ale Pani Marleno, bo Pani mi próbowała przekonać, że zbliżają się wakacje, że mogę pojechać na urlop z jednym humbagiem, czyli z jedną torebką, podczas kiedy mi wychodzi, że na każdy wyjazd minimum trzy torebki pakuję do walizki, co oczywiście zwiększa jej ciężar, ale nie idzie inaczej, bo jedną torebkę dużą mam na plażę, drugą torebkę mam na wieczór, trzecią torebkę mam na zwykły dzień, jak pada, żeby przejść się po deptaku. Jakim cudem jeden humbag załatwi nam to wszystko? Proszę mi udowodnić.
Tak. Właśnie chodzi o to, że nie musimy brać tych trzech czy tam dwóch tych torebek, dlatego że ta torebka, tak jak mówiłyśmy, zmienna jest, tak jak my kobiety.
Ale zobaczmy to.
Więc mamy tutaj torebkę, która jest w wersji takiej, na wersji na, na plażę, tak?
Dokładnie. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, bo to jest bardzo ciekawe doświadczenie. Myślę, że żadna pani nie może w to uwierzyć, że jedna torebka starczy.
Na plażę. Tu akurat mamy właśnie organizer w wersji komin, gdzie jest ściągany sznureczkiem.
Mhm.
I tak, w środku zmieściliśmy do niej, pomimo że to jest wersja mini, jest, mamy jeszcze troszeczkę większe, większe rozmiary.
Mamy ręcznik na plażę, to wiadomo.
Jest ręcznik, jest gazetka, tak, jakaś dla nas. Tutaj są okulary, jakiś jeszcze dodatkowo jakiś, tak, klapki by weszły, także dużo wszystko mamy.
I jeszcze dużo miejsca tam widzę. Klapki też by weszły, prawdę mówiąc. Kostium.
Tak, kostium możemy też przebrany i też może być mokry ten kostium, bo tu nam nic nie przymoknie, nie będziemy miały mokrej torebki.
Czyli byłyśmy na plaży, załóżmy, że nawet zalało nam dziecko sokiem, to i tak przemyjemy.
Byłyśmy na plaży, no tak, to też się umyjemy, nic się już nie będzie kleiło.
Zalało się wodą, bo mąż nam zrobił niespodziankę i oblał nas zimną wodą z morza. Tak?
Nasypało się na przykład, no tak, dokładnie, piasku też, tak, mogło się nasypać, bo tam nam ktoś wsypał.
Zmieściłyśmy wszystko, co chciałyśmy, bo jest elastyczna. I teraz pani twierdzi, że wracam późno z plaży, chcę wyjść na deptak z elegancką torebką i to może być ta sama? W jaki sposób?
Tak, bardzo szybki sposób, przyjemny. Odkręcamy tylko rączki na takie bardziej eleganckie.
Przemienimy. Mhm.
Dobrze.
O, proszę Państwa, humbag jak kobieta jest zmienny.
Z drugiej strony też.
No, u kobiet nie wiem, czy mężczyźni tak bardzo cenią naszą zmienność.
No i tak,
Mam nadzieję, że tak. Humbag potrafi wiele znieść. Wodę na plaży, soczek wylany i ociapciane rączki dziecka, które coś tam wyciągało z torebeczki.
tak.
Proszę pokazać.
Tak, i tutaj wyciągamy cały organizer z jego zawartością. Jeżeli będziemy na przykład jutro szły na plażę, to nie musimy już tego pakować.
Aha, to już nie musimy od nowa myśleć, co trzeba zabrać.
Możemy coś ewentualnie dołożyć, co żeśmy zapomniały, tak? I mamy nasze nowe, czyste body. Do tego dokładamy, przypuśćmy, organizer w wersji tiule.
O, eleganckiej. Ojej, proszę Państwa, czy to dobrze widać?
Tak, on jest taką,
Panowie, chciałabym, żeby było dobrze widać, jak piękne tutaj jest taka tiulowa, tiulowe wykończenie, które sprawia, że rzeczywiście no w chwilę, w sekundę mamy elegancką mhm, torebkę.
tak, chwilę, już jest bardziej elegancka, już taka jest na kolację.
Czyli zabrałyśmy ze sobą body, zabrałyśmy dwa organizery, dwie rączki i mamy właściwie dwie zupełnie inne torebki.
I teraz tak, inne torebki.
Co więcej, uważam, że to, że nie musimy rozpakowywać torebki po plaży, nie, tylko wyciągamy po prostu organizer, w którym jest wszystko gotowe już na jutro. Czyli nie zapomnisz nic. Ja notorycznie zapominam oczywiście następnego dnia albo kremu z filtrem, albo okularów, albo gazetki. I mamy w chwilę, proszę Państwa, proszę zobaczyć, jak piękna wieczorowa torebka z plażówki, z takiej typowej plażówki.
A tam już jest później wszystko.
Mamy elegancką torebkę na wieczór.
Eleganckiej na kolację.
To w tym momencie Pani mi udowodniła, że mogę jechać rzeczywiście z jedną torebką na urlop.
Tak.
Proszę Państwa, może zaprosimy Julkę w tej chwili, która pokaże nam jeszcze inną fakturę body.
Bardzo proszę, naszą modelkę Julię.
Julia, nasza modelka, zapraszamy, bo pani Marlena opowiadała o tym, że jest aż siedemdziesiąt rodzajów body, czyli mają różną wielkość, różną fakturę.
Tak. Fakturę, tak.
Pokazaliśmy gładką fakturę. Och, a to jest A to jest ulubiony kolor, wiem, że pani, pani Marleno.
Tak, to jest mój ulubiony kolor.
Proszę powiedzieć coś o tym kolorze.
To jest kolor wasabi. Jest on naprawdę bardzo piękny, bo nie jest taki oczywisty. Pasuje nawet do czerwonej sukienki. Bardzo uwielbiam ten kolor. To jest kolor moje dziecko, <laughs> mogę powiedzieć. Pasuje do niego każdy organizer, każde rączki. Możemy ją zrobić nawet, nie wiem, czy na więcej niż na tysiąc sposobów. Naprawdę tutaj jest pole do popisu.
Właśnie skoro już mówimy o tym, że my możemy zrobić, bo główną ideą humbaga jest to, że właściwie każda kobieta czy mężczyzna dla swojej kobiety może samodzielnie zaprojektować swoją własną torebkę. Julka, dziękuję Ci pięknie, natomiast panów poprosiłabym teraz o film, jak projektujesz swojego humbaga.
Dziękuję Ci pięknie.
Jak każda z pań czy panów, panowie pomyślcie o tym, bo to jest świetny prezent, torebka zaprojektowana samodzielnie, indywidualnie dla, dla swojej ukochanej, czy dla siebie samej, która z nas nie marzyła o tym, żeby mieć swoją linię torebek.
Ukochanej kobiety.
Pani Marleno, proszę opowiedzieć, jak ten proces przebiega.
Tak, tutaj w naszym sklepie internetowym mam taką zakładkę Zaprojektuj torebkę. Wybieramy sobie organizer w dowolnym kolorze.
Body.
Tak, body, body, przepraszam, body, body bag, tak.
W kolorze, w wielkości i fakturze.
Wielkości, w fakturze, bo jest wersja mini, wersja classic.
Wybieramy organizer,
Jak już wybierzemy sobie organizer, dobieramy rączki.
rączki.
Rączki też są w różnych długościach.
Mhm. Czyli po prostu w łatwy sposób przesuwamy się.
Tak, i możemy też sobie to zmieniać, tak? Patrzymy, że takie rączki nam się podobają, takie nie.
Ka- każdy z tych elementów można też dokupić osobno, nie trzeba całej torebki, prawda?
Tak, dokupić osobno, tak, za bardzo dobrą cenę. I tutaj dokładamy sobie jeszcze jakiś pompon czy przywieszkę i wchodzimy do koszyka. W koszyku też możemy wpisywać sobie kody rabatowe, tak,
Pięknie. Kod Telerynek, proszę Państwa, do dwudziestego szóstego maja, dwadzieścia pięć procent zniżki, korzystajcie z tego, bo to jest w świetnej cenie torebka.
pięć procent. Wpisujemy kod w koszyku, tak,
Komplet od, wyszedł nam kwota. Panowie, jaka nam wyszła kwota po zniżce?
dwieście czterdzieści dziewięć złotych
dwieście czterdzieści dziewięć to jest ta cena regularna, a po zniżce sto osiemdziesiąt siedem złotych, także mniej niż dwieście złotych można samemu zaprojektować sobie torebkę lub zaprojektować komuś w prezencie niepowtarzalną torebkę.
całego kompletu. dziesięć
Proszę Państwa, w momencie, kiedy mamy siedemdziesiąt, siedemdziesiąt rodzajów body, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt rodzajów organizerów i czterdzieści rodzajów rączek i plus zawieszki, to każda torebka właściwie jest inna.
organizerów, czterdzieści. Tak, już niektórzy mówią właśnie, że ona już jest na dwa i pół tysiąca sposobów, a nie <laughs> już też.
Na dwa i pół tysiąca sposobów. Pani Marleno, a proszę mi jeszcze powiedzieć, a jak to się wszystko zaczęło? Od czego, skąd pomysł? Bo wiem, że to jest Pani dziecko, Pani miłość, jest Pani, absolutnie zaraża Pani miłością do humbaga. Jak to się zaczęło? Wiem, że mąż pomagał.
E, tak, pomagał.
Początki były takie, że no zawsze interesowałam się modą. Sama sobie projektowałam jakieś ubrania, stroje wyjściowe na co dzień. Zawsze miałam coś na sobie innego. Spotykając ludzi, bo to w latach dziewięćdziesiątych no to było wiadomo, w sklepach wszystko to samo. Więc w latach dziewięćdziesiątych e, e, też pomogłam, jakby powiedzieć, założyć markę Americanos. To jest marka odzieżowa. Młodzi-, e, tak, odzieżowa.
Wszystkie dziewczyny w moim wieku na pewno znają Americanos, pierwsze dżinsy.
Jeans, tak. Jeans to są jeansy młodzie-, młodzieżowa taka wersja, że tam były różne kolory tych spodni, katany, sukienki.
Czyli zawsze Pani miała taki dryg do, do tworzenia.
Sukienki też były, tak. I ja stworzyłam tą całą, tak, stworzyłam całą tą fabrykę w ten sposób, że wiedziałam, kto gdzie ma usiąść, jak to ma wszystko wyglądać, jak ta fabryka ma funkcjonować.
Lubi Pani modę. A jak jest humbagiem?
E, jeszcze było tak, że miałam też przygodę z modelingiem, e, gdzieś tam chodziłam na te wybiegi polskie nasze, ale tak, e,
To jednym słowem wie Pani, co, co pasuje każdej kobiecie. Ja, a skąd się wzięła nazwa humbag?
tak. Nazwa Humbag się wzięła od tego, że no myślę, myślałam nad tym e, razem z mężem, jak zrobić, jak, jakie to powinno być logo.
Bo...
E, Więc humbag dlatego, że humbag jest, humbag to jest wieloryb.
Ale co to jest humbag? Wieloryb, proszę Państwa.
Wieloryb.
Jest tu piękny wielorybek na torebce.
Tak, wieloryb.
I dlaczego?
I ten wieloryb ma na ogonie takie,
Takie, można powiedzieć, linie papilarne dla wieloryba.
tak, tak, linie papilarne, tak jak my mamy ludzie. Każdy humbag jest inny, niepowtarzalny, jest wytrzymały, no i wodoodporny, <laughs> można powiedzieć.
Mhm. I to jest kluczowe. Każdy humbag jest inny. Dokładnie tak. Humbag zawędrował też do Wielkiej Brytanii. Też panowie, puśćmy materiał filmowy. Pani Marlena, jak rozwinęła wcześniej Americanos, tak w tej chwili idziemy po prostu na rekord z humbagami.
Tak, otworzyliśmy nowy, nowy, nowy sklep, to jest sklep w Wielkiej Brytanii, w w w kropka humbag kropka U K. Powstał niedawno, więc mam nadzieję, że będzie też, tak, do Wielkiej Brytanii.
Wysyłacie też do Wielkiej Brytanii. Mam nadzieję, że w całej Europie, a potem może i na całym świecie kobiety będą mogły same sobie zapro- zaprojektować swoją własną torebkę. A co by chciała Pani jeszcze przekazać naszym, naszym klientkom czy panom, którzy może mamie, może ukochanej kobiecie chcieliby zakupić taki prezent?
I taki jest nasz cel. To znaczy tak, chciałabym przekazać tak, taką myśl, że drogie kobiety, kochane nasze <laughs> klientki, nie bójcie się eksperymentować modą. Torebki Humbag są na tysiąc sposobów po to, żebyśmy mogły się bawić tą modą, żeby mogły, żebyśmy mogły projektować je, żeby nasz, nasza szara rzeczywistość miała szansę odmiany, żebyśmy mogły Pokazać się w czymś nowym, swoim, wymyślonym.
A nawet Pani Marleno, ja bym tutaj tak, może w ogóle poprośmy jeszcze Julkę, bo wiem, że chciałbyśmy jeszcze pokazać jedną torebeczkę, a ja dorzucę od siebie, że naprawdę ciężko eksperymentować z kolorami w ubiorze.
A tak, bardzo proszę.
Większość z nas oczywiście uwielbia ubrania szare, czarne, ewentualnie element biały. I w tym momencie taka torebka robi całą kreację. Julka, jaką teraz torebeczkę mamy, Pani Marleno?
Tak. E, Julia ma teraz torebkę w wersji pikowanej, classic. To jest wenecki róż.
Piękna.
Są liny e, w kolorze grey. I teraz tak, wydawałoby się, że ta torebka jest tylko na lato, tak? Bo jest różowa i ma sznury, ale nie. To można ją zmienić zupełnie inaczej na zimę, dodając jakieś futerko.
Dokupując inne dodatki. A zobaczmy może, bo wiem, że Pani przyniosła ze sobą taki, tak jak blogerka pokazywała taki kołnierz ortalionowy.
Tak. Tak, to jest na przykład mój ulubiony, mój, mój ulubiony właśnie, moje ulubione futerko.
Może Julce podajmy, spróbuj Julka tak przymierzyć tylko, jakby wtedy, jak wtedy inaczej się zupełnie prezentuje ta sama, ta sama torebka.
Proszę, przyłóż.
Proszę zobaczyć, jest już kompletnie innym, inną torebką.
Tak, już jest na zimę. Możemy do tego jeszcze dołożyć inne rączki, jakieś na przykład z łapkami, gdzie nada to takiej stylizacji eleganckiej.
Lśniące. Jest to zabawa z projektowaniem i myślę, że ja na przykład obawiam się, że nie mam, nie miałabym wystarczająco dużo pomysłów, że nie wiedziałabym, nie umiałabym zrobić czegoś takiego.
Tak.
A wiem, że Pani bardzo namawia każdego, żeby po prostu spróbować, żeby się pobawić, że można wejść na stronę. Julka, dziękuję pięknie, że można wejść na stronę i sobie po prostu tworzyć, patrzeć, co wyjdzie.
Dziękujemy Ci bardzo.
Super, że macie tę możliwość, że widać na końcu, jaką torebkę się stworzyło.
No tak, bo Pani widzi, to, e, widzi Pani, jakie Pani kolory lubi, jakie Pani kolory nosi i wybierając tą torebkę na stronie, dobierając te wszystkie kolory, ma Pani możliwość zobaczyć, do czego mi to będzie pasowało.
Jest to proste.
Dzisiaj do takiej stylizacji, tak, bo idę dzisiaj na su-, w sukience na jakąś tam kolację, do na przykład, no jadę na wakacje, tak, co ja będę ubrana, będę miała sukienki, więc sobie na przykład biorę pikowaną perłę, która będzie mi pasowała do każdej sukienki. Wezmę tylko dwie pary rączek i już mam zupełnie dwie inne torebki.
Dokładnie. Ale też uwaga, bo tutaj mam pewien komunikat dla panów. Panowie, zawsze jest kłopot, jak, co kupić na kolejne urodziny, imieniny, kolejną e, okazję, których jak wiadomo kobiety milion znajdują.
Tak.
Kup jednego humbaga, potem dokupujesz tylko troszkę inne elementy, inny organizer, inną rączkę, inną zawieszkę e, i masz na parę lat z głowy pomysły na kolejne prezenty.
Jeden element za niewielką cenę.
Przypominamy jeszcze raz, jak, jakie było hasło na Dzień Mamy, bo wiem, że Pani bardzo fajne hasło wymyśliła. Styl?
Mamy styl.
Mamy styl.
Mamy styl.
Mamy styl, proszę Państwa, za tydzień Dzień Matki. dwadzieścia dwa sto dwadzieścia pięć pięćdziesiąt osiemdziesiąt osiem. Zapraszamy do telefonu.
Pracownicy firmy Humbag pomogą Państwu zamówić sobie torebkę, pomogą Państwu przemieszczać się na stronie. Każda torebka jest inna, nie będzie drugiej takiej samej, to tylko zależy od Państwa wyobraźni. Lekka, wodoodporna, na każdą okazję, piękna, praktyczna, zmienna, trwała.
Wodoodporna, odporna, zmienna, lekka.
Wiem, że też słońce nie zrobi tutaj żadnej krzywdy, woda nie zrobi krzywdy.
Nie.
Można wyjść na deszcz, na tą pogodę, co jest od dwóch tygodni, na każdą pogodę, dla każdej kobiety.
Tak. Wystarczy przetrzeć i jest znów jak nowa.
Pani Marlena coś znajdzie. Dziękuję Pani przepięknie za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję ślicznie.
Gratuluję serdecznie pomysłu i naprawdę trzymamy kciuki. Państwa zapraszam, panie, panów, zapraszam do telefonu, zapraszam na stronę Humbag, a tymczasem powolutku będziemy się żegnać. Dziękuję pięknie. Państwa zapraszam, zostańcie przed telewizorem. Za chwileczkę bardzo ciekawy, bardzo potrzebny gadżet. Właściwie można powiedzieć, że niedługo pewnie niezbędny sprzęt, żeby kupić coś do jedzenia. Dziękuję Pani Marleno.
Dziękuję pięknie. Dziękuję Państwu.